Gdzie i co to jest Galicja? Nie mylić z Galią, stamtąd pochodził Asterix i Obelix. Galicja to kraina geograficzna obejmująca tereny Małopolski, Podkarpacia, Kresów Wschodnich, ale również sięgająca aż za Lwów czy Stanisławów. Ale Galicja to również kraina geograficzna w Hiszpanii, obejmująca tereny na północ od Portugalii. Jak to się stało, że obie te krainy nazywają się tak samo? Nazwa naszej Galicji wywodzi się od Królestwa Galicji i Lodomerii. Królestwa Galicji, ponieważ wcześniej część tych terenów wchodziła w skład Rusi Halicko-Wołyńskiej, Ruś Halicka od osady Halicz lub Galicz, której nazwa pochodzi zapewne od ukraińskiego słowa kawka.
Галка.
Nazwa hiszpańskiej Galicji pochodzi od Królestwa Galicji, której nazwa wywodzi się od czyli prowincji Cesarstwa Rzymskiego, która pochodzi od nazwy czyli rdzennych ludów zamieszkujących te tereny.
Gallaecia. Gallaeci.
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
Sama Galicja pochodzi prawdopodobnie od ziemi Galów. Nie, nie, nie tych Galów. To znaczy właściwie ci sami. Ale to dlatego, że wszyscy celtyccy mieszkańcy Europy byli nazywani właśnie Galami.
Galowie? E, ile można?
Która stolica państwa jest najbliżej? Znajdując się na terenie Polski, mamy ogromną szansę, że Warszawa jest najbliższą stolicą, do której możemy dojechać. Jednak mieszkając w okolicach Koszalina, Darłowa, możemy mieć najbliżej do Kopenhagi. Większa część Wielkiej Brytanii ma bliżej do Dublina niż do Londynu. Niektóre miejsca na południu Europy sięgają aż do Afryki, na przykład na południu Hiszpanii najbliżej jest do stolicy Maroka. W przypadku Polski to jest dość ciekawe, bo ten kształt, który nam tutaj powstał, przypomina trochę mapę z dwudziestolecia międzywojennego. Ciekawym przykładem na tej mapie jest Szwajcaria, która oficjalnie nie posiada żadnej stolicy. Jednak dla uproszczenia zazwyczaj jako stolicę podaje się Berno. W miejscu, z którego pochodzę, najbliżej miałbym do Pragi, a w miejscu, w którym mieszkam, najbliżej mam do Bratysławy. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, dokąd wy macie najbliżej. Hej, sorry, że przerywam, wbijaj na mojego Twittera, tam się pojawiają treści z wyprzedzeniem, zadaję różne pytania dotyczące tych odcinków i tym podobne rzeczy. Ananas. Tym słowem nazwiemy ten owoc niemal w całej Europie. Jedyne wyjątki, gdzie ananas nazywa się inaczej, to Wielka Brytania
Pineapple.
czy Hiszpania.
Piña.
A sama nazwa pineapple ze staroangielskiego oznaczała szyszka.
Co to? Sysunia, ja nie mogę, niebo w gębie!
Sam ananas pochodzi z Brazylii i co ciekawe, jego najpowszechniejszą i najczęściej używaną nazwą wcale nie jest ananas, tylko...
Abacaxi.
Napiszcie mi, czy lubicie ananasy. Krawat to część ubioru, która pochodzi z chorwackiego krawat i oryginalnie oznaczał to, co dzisiaj znaczy fular, czyli taka ozdobna chusta, którą się wiąże dookoła szyi. Jego nazwa pochodzi od Kroat, czy też krabat, czyli nazwy mieszkańców Chorwacji. Słowa, które pochodzą od nazw miejsc w Europie.
Wiele tych słów używamy na co dzień, nawet nie zdając sobie sprawy z tego, skąd one mogą pochodzić i jaka może być geneza nazwy. Na przykład balaklawa, znana w Polsce trochę bardziej jako kominiarka, pochodzi z czasów wojny krymskiej. Podczas zimowego oblężenia Sewastopolu, a dokładniej jego części o nazwie Balaklawa, Brytyjczycy używali takich ręcznie robionych kominiarek w celu ochrony przed zimowym, ostrym i chłodnym powietrzem. Francuskie limousine, które dzisiaj kojarzymy zdecydowanie z limuzynami, wywodzi się z regionu Francji o tej właśnie nazwie i wcale nie pochodzi od nazwy rasy bydła domowego. <laughs> Tylko prawdopodobnie pierwsze pojazdy były prowadzone przez szoferów, którzy nosili swego rodzaju pelerynę lub płaszcz, który miał ich chronić przed warunkami atmosferycznymi. I ten typ płaszcza właśnie nazywał się limousine. Polon, czyli pierwiastek odkryty przez Marię Curie Skłodowską, bardzo radioaktywny metal nazwany na cześć polskiego pochodzenia Marii Curie Skłodowskiej. Gejzer, czyli taki pryszcz w skorupie ziemskiej, który wypluwa wodę, z islandzkiego,
Kjós.
co oznacza tryskać, wybuchać, jak i również od islandzkiego gejzera o nazwie gejzer. <laughs> Najczęściej wyszukiwane gry komputerowe w różnych krajach w Polsce. W zależności od premier różnych gier tytuły zmieniały się i to bardzo drastycznie. W Polsce jednak przez większość czasu naprawdę królowało G T A. <laughs> Przynajmniej do momentu, aż na scenę zaczął powoli wkraczać Minecraft. Stało się coraz popularniejszy, idąc od północy na południe, rozlewając się dosłownie na wszystkie kraje. I w ten sposób od aż dwa tysiące jedenastego roku do niemal dziś Minecraft w dalszym ciągu, z małymi przerwami, kiedy jest jakaś większa premiera jakiegoś tytułu, króluje wśród najczęściej wyszukiwanych i naj-, myślę, że dalej on gier o największym zainteresowaniu w naszym całym, całym świecie. dwa tysiące szesnasty rok, czyli premiera Pokémon Go, w które grali wszyscy. I z Pokémon Go dość szybko zniknęło również ze szczytów rankingów wyszukiwania. dwa tysiące osiemnasty rok to z kolei rok Fortnite'a, który zalał również cały świat. Jednak obserwując to w dal, to naprawdę mamy tutaj chyba tylko jednego króla, który podbił wszystkie rankingi we wszystkich krajach. Na dzień dzisiejszy Minecraft dzieli miejsca na szczycie podium z Robloxem, ale również z Fortnite'em, Pokémon Go. Z ciekawości chciałem sprawdzić, jak to wygląda w Polsce, również z podziałem na województwa, więc wstukałem pięć najpopularniejszych tytułów gier, które aktualnie królują w naszym kraju. G T A, Minecraft, Fortnite, Roblox i Pokémon Go. Ja wiem, że tutaj będą oburzone osoby, ale naprawdę te pięć tytułów jest w dalszym ciągu na szczycie naszych rankingów. I Minecraft w dalszym ciągu jest dominującym tytułem, który bije wszystko inne. Przez bardzo krótki okres Roblox zbliżył się bardzo blisko, a pozostała trójka walczy o to trzecie miejsce na podium z mniejszymi lub większymi sukcesami. Serduszko widoczne na szczycie tej góry to wulkaniczne jezioro, które znajduje się na wyspie Tristan da Cunha. Wyspie, która jest jednym z najbardziej oddalonych od cywilizacji miejsc na świecie.
Wyspa znajduje się na samym środku Oceanu Atlantyckiego i jedyny sposób, żeby się do niej dostać, to droga morska. Wyspa jest terytorium zamorskim Wielkiej Brytanii. Mieszka na niej zaledwie dwieście pięćdziesiąt osób. Do najbliższego lądu ma prawie trzy tysiące kilometrów, a do Londynu prawie dziesięć tysięcy kilometrów. Mieszkańcy prowadzą proste życie oparte o rybołówstwo, uprawę warzyw czy hodowlę zwierząt, a mimo swojej niesamowicie dużej odległości od najbliższego lądu, brytyjski rząd zapewnił na tej wyspie dostęp do internetu. Wyspa ma swoją stronę internetową, na której można się dowiedzieć różne rzeczy na temat mieszkańców, jak odwiedzić tą wyspę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku doszło do erupcji wulkanu na szczycie tej wyspy i wszyscy mieszkańcy tymczasowo byli ewakuowani do Wielkiej Brytanii. Rzeka lawy przepłynęła dosłownie o włos od osady. Do dziś widać ślady, którędy płynęła. Wyobraźcie sobie mieszkać w Edynburgu siedmiu mórz, na wyspie, pod wulkanem, na końcu świata. Po drugiej wojnie światowej Berlin został podzielony na dwie części, wschodnią i zachodnią. Wschodnia pozostawała pod kontrolą Sowietów, zachodnia została podzielona na trzy mniejsze dystrykty, francuski, brytyjski i amerykański. Od sześćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego roku Berlin był podzielony murem nie tylko fizycznie, ale również społecznie, technologicznie. I takim jednym z najwyraźniejszych dzisiejszych śladów tego podziału jest satelitarne zdjęcie zrobione w nocy, na którym widać, jak podzielony był Berlin na Berlin Wschodni i Berlin Zachodni. To zdjęcie jest z dwa tysiące trzynastego roku i robi naprawdę niesamowite wrażenie. W kwietniu zeszłego roku miałem okazję być w Berlinie i spodziewałem się, że to wschodnia część będzie tą mniej rozwiniętą, bardziej, że będzie bardziej sprawiała wrażenie takiego wschodniego vibe'u. Jednak ku mojemu zdziwieniu prawdopodobnie całkiem logiczne jest to, że to właśnie tą wschodnią część, która była bardziej zniszczona, mniej doinwestowana, zaczęli remontować jako pierwszą. I dzisiaj przejście właśnie na zachodnią część, czyli tą, która była po, powiedzmy, bardziej cywilizowanej stronie świata, sprawia wrażenie, jakbyśmy wchodzili do dużo starszego miasta. Jeśli podobają Ci się moje filmy, możesz mnie wesprzeć, kupując mi kawę, link w opisie. A jeśli chcesz na stałe wspierać moją pracę, możesz kliknąć przycisk wesprzyj i otrzymać wcześniejszy dostęp do nowych filmów. Dzięki za oglądanie.